Do finału i wiem, że zostało nam kilka dni do finału i wiem, że macie trochę pytań, dlatego postaram się na kilka z nich odpowiedzieć. Możecie je zadawać tutaj poniżej.
Kraków.
Nie no, jednak długie włosy to długie włosy. Ja się super czuję w długich włosach, chociaż powiem Wam szczerze, że ostatnio mnie bardzo kusi, żeby sobie troszeczkę je skrócić albo w ogóle zaszaleć z fryzurą. Dajcie znać, w jakiej fryzurze byłoby mi dobrze. Wiem, że dużo z Was pisze, że chcielibyście, żeby przefarbowała włosy z powrotem na brązowo, ale nie, blondzik to jest mój kolor. Dzisiaj troszeczkę wyletniłam, bo jest przepiękna pogoda, jest piękne słońce, dzisiaj dużo rzeczy do załatwienia i też poniekąd takich przełomowych rzeczy, o których dowiecie się już na dniach. Dlatego ja dzisiaj ubieram kurtkę i lecę z dobrym humorem. Dajcie znać, jak u Was humory i oczywiście wbijajcie na kanał, ponieważ dodałam nowy film, w którym możecie poznać kilka moich obserwatorek. Spełniłam ich marzenia. Były to bardzo zróżnicowane marzenia, ale jedna historia jednej z moich obserwatorek szczególnie złapała mnie za serce i stwierdziłam, że chcę spełnić jej marzenie. Wzruszyliśmy się wszyscy. Zresztą sami zobaczycie na odcinku. Bardzo wzruszający moment. Dajcie znać, czy oczywiście ten odcinek już oglądaliście, tak czy nie. Jeżeli nie, to koniecznie wbijajcie i dajcie mi znać, co sądzicie. Ja tak prezentuje się moja stylówka na dzisiejszy dzień. Oczywiście newbolki. Mam też kurtkę newbolka. Mega mi się podoba ta kurtka. Z takim dużym N. Mega fajnie to wygląda. Lecę. Kochani, podsumowuję sezon drugi ekipy. Jeżeli macie pytania do ekipy, to piszcie je koniecznie tutaj. Mogą to być też pytanka osobno do każdego z członków albo do wszystkich ekipowiczów. Dawajcie tutaj.
Aha, dobrze wiecie. Warszawa.
Odpalamy maszynę.
O, witam sąsiada, witam sąsiada.
Dobra, naprawdę mocna wiadomość dla mnie osobiście. Po czterech dniach tak naprawdę montowania bez przerwy, wreszcie po raz pierwszy widzę światełko w tunelu, naprawdę. Wcześniej byłem załamany, miałem wrażenie, że może się to nie udać, żeby zmontować to, co chcę zmontować na... No już wam mogę powiedzieć, że na finał. Na finał trochę tak. Na finał trochę zakończenie starego sezonu, trochę rozpoczęcie nowego. W sumie jedna i druga rzecz. I naprawdę dopiero, dopiero teraz, po czterech dniach cięcia, cięcia materiału, doszedłem do momentu, w którym mogę zacząć go montować. Jest tego sporo.
Moi kochani, jeżeli chcecie dorwać takiego friendsa, jakiego mam na sobie, oversize'ik, tutaj proszę bardzo, takie plecki, e, bardzo fajnie siedzi, ja w ogóle lubię taki krój koszulek, e, no, to możecie go dorwać z darmową, wys- darmową dostawą, już chciałem powiedzieć wystawą. Darmowa dostawa, proszę Państwa, e, od pięćdziesięciu złotych w górę, także no, wa- warto, warto. Chodź na dół, a tu taki bąk leży, opala się. Ciekawe, czy jak się będzie tak opalał długo, to będzie cały rudy.
Proszę Państwa, jak wiecie, finał drugiego sezonu ekipy zbliża się do nas wielkimi krokami i z tego właśnie powodu na Ekipa Nosi są mega, mega oferty. Dzisiaj e, mamy minus pięćdziesiąt procent na bluzy, więc wbijajcie na Ekipa Nosi, paluszkiem do góry przesuwajcie i róbcie zakupy. I czekajcie, co będzie w kolejnych dniach, bo w kolejnych dniach również pojawia się mega dużo promocji mm, i różnych ciekawych ofert, więc zapraszam.